Hej, witam was w kolejnym odcinku Minecrafta. Tylko że ta korba trochę wyszła już z mody. Postanowiłem nieco zautomatyzować produkcję energii i tak powstało to cudo. Kiedy je odpalę e, tutaj, zaczyna się kręcić. Mamy więc całkiem dużego windmilla. Dostałem osiągnięcie za zrobienie windmilla o maksymalnym rozmiarze, kiedy to odpaliłem. Nie pytajcie, ile razy owce były w tym celu skubane, ale teraz jest ich tyle. I jak? Dobrze się czujecie po goleniu? Kiwnęła, że tak. <laughs> Więc dobra. Skoro to już jest, to możemy tutaj zrobić taką fajną rzecz, która nazywa się sprzęgło. Nie wiem, czy tak działa prawdziwe sprzęgło, ale ja to tak lubię nazywać. Więc tak, robimy tu, robimy tu, robimy tu, a nawet tu, albo nie, tak to jest dobrze. Tu, potem tu, halo, proszę. Dobra, to zrobimy inaczej, skoro nie chcesz tak. O, tak, to zrobimy cię tu. Czy ty się zazębisz? Dziękuję bardzo. I teraz, kiedy to odpalę, to te... O, nie spadła na szczęście, dobra. Te małe zębatki powinny ładnie mi podkręcać szybkość. Yy, odwrotnie to zamontowałem. Ok, udało się to podłączyć. Nawet troszkę to wyszło teraz ciaśniej, dzięki czemu zrobiłem aż trzy przekładnie. Wchodzi się tutaj, no to wygląda, jakby zaraz miał mnie zrzucić <laughs> do Voida, ale ogólnie zasada jest taka, że duża zębatka, Jezu, ten deszcz. Duża zębatka łączy się z małą i obracając się z jakąś tam szybkością, kręci tą. Ta, ponieważ jest mniejsza, więc szybciej robi pełny obrót, przekazuje yy, swoją siłę tej, no a ta musi się obracać tak samo często jak ta, bo są połączone na sztywno. No więc napędza tą, ta tą, no i tak coraz szybciej i szybciej i szybciej i szybciej się kręcą kolejne. Całkiem fajne to jest, całkiem ładnie to w ogóle wygląda jak na moje. Hmm, jakbym teraz to podłączył do tego, zobaczymy, jak szybko ten młynek będzie się ruszał. Tylko potrzebuję w tym celu e, zrobić tak Tak. Albo nie. Hmm. Teraz muszę to do pionu ustawić. Tak da radę? Nie. Trzeba duże do dużego. Czy ja właśnie straciłem jednego kogwheela? Trudno. Więc zrobimy tak. Um, płytka tu. Nie, nie ty. Płytka tu. To tu. Nie tu. Nie tu. Ratunku. Um, tu? Nie. Jak to ustawić, żeby działało? Hmm. Mam lekki problem. Bo tutaj jak to ustawię, no mógłbym teoretycznie, ale... Dobra, to ja zrobię tak. Pyk. Jasne. Pyk, dobra. Pyk. Pyk. I... Pyk. Ha. Um. <laughs> Poczekajcie sekundkę. Dobra. <clears throat> Dobra. Zrobiłem gearboxa, czyli <laughs> taką przekładnię, która pozwala mi obracać y, poziomy ruch do pionowego, jeśli wiecie, o co mi chodzi. I dzięki temu udało mi się wreszcie podłączyć ten młynek śmieszny. Hmm, powinien działać. No, nawet ładnie działa. Jak tam? Jak działasz, przyjacielu? O kurde, wszystko zmielił. Ej, to jest potężna machina. Dobra, ale nie samym młynkiem człowiek żyje. Zrobiłem tą całą maszynerię w zupełnie innym celu. Mianowicie chcę przygotować automatyczną drzewkarkę w dzisiejszym odcinku. Maszynę, która będzie sama ścinać mi drzewa. Yy, najważniejszym elementem tego jest piła. Yy, ta konkretnie piła, która wymaga trochę żelaza i andezytowej yy, obudowy. Naturalny andezyt, który zdążyłem wykopać, niestety skończył mi się na tamtym projekcie, który tam wiruje w tle. Dlatego odkryłem fajną recepturę, bardzo prostą, która pozwala przerobić dioryt na andezyt. Więc no, z jednego diorytu i jednego kobla robią się dwa andezyty, bardzo opłacalne. Ciekawe, czy granit też? Nie. Ale wiem, że granit mógłby z diorytem się przerobić, no ale to bez sensu, bo ja potrzebuję diorytu. Więc no. I tak, teraz andezyt, trochę żelaza, Jezu, znowu leje.
I mamy obudowę. Teraz do tej obudowy dodajemy tylko rozklepane żelazo oraz trochę zwykłego. Teraz, jak już mam wszystkie części, mogę zrobić piłę. Aż mi serwer zlagował z wrażenia. Piłę trzeba na czymś zamontować, więc muszę zobaczyć, jak to się nazywało. O kurde, skąd ty tu? Ja, puść mnie! Puść mnie, typie. Co to jest? Czym to jest i dokąd zmierza? No i gdzie lecisz, bo... Ej! Wal się od świnek. Wal się od świnków. Won. Kundel wredny. No, co jeszcze? Dupą mnie będzie gryzł. Co za cholerstwa wredne. Moje porsięta będą gryźć. No i zabiły jedną świnkę. O nie. O, siema ziaby.
Dzień dobry.
Tutaj jest świnka, dobra. Udało się ją ocalić, więc na razie siedzi z owcami. Um, mógłbym ją stąd wyciągnąć niby smyczą, ale to byłoby ciężkie. Więc zrobimy po prostu tak. Pyk, pyk, pyk. Nie wiem, po co to rozwaliłem. I tak. Jedna pyrkiew, druga pyrkiew, a żeby ilość świnków się zgadzała. No. I nie ma żadnych świadków. Tego drygma też stąd zabierzemy. Tutaj mają być owce i wylęgarnia kotów. Bez świnków. Nie było świadków. A jest za to maluch. No i pięknie. Krąg życia to się nazywa. Co to jest? Flaki zwierząt. Dostaję. Na ziemniaki zostawiam tu. A, no i miałem sprawdzić, jak się nazywa ta część, zanim mnie ten dziad durny zaatakował. To się tutaj respi, w ogóle nie wiem jakim cudem. E, bearing, dobra. No oczywiście to nie ma być bearing do windmilla, tylko zwykły, no ale zrobimy właśnie to. I robi się go... Chyba to ten, nie? Ten. Ten. Aha, okej. Zobaczmy. Tak, montuje się go i on obraca tym, co jest na powierzchni. Doskonale. Dobra, więc ja to zamontuję i widzimy się na miejscu. Dobra, mam już zalążek tego, co potrzebuję. Przede wszystkim mechanical bearing, które będzie mi obracało się prawdopodobnie w tym miejscu. Um, tylko czy to musi być aż tak wysoko? Tak, musi. Musiałbym to wszystko w dół ściągać, a nie chce mi się trochę, więc zrobię tak.
Um, czy ty działasz? Czy ty nie działasz? Czekajcie. Kręć. O kurde. Wścieknięty. No ale dobra, przynajmniej wiemy, że kręci. Um, kręci troszkę wysoko. Da radę to chociaż o metr opuścić, proszę. Czy ty będziesz kręcić tu, czy nie będziesz? Dobra, kręci. O nie! <clears throat> Ale by był przyps, jakby to zleciało. Dobra, czyli tak, przede wszystkim potrzebujemy dwóch rzeczy. Jedna z nich to piła, a druga z nich to mm, te interfejsy, które będą oddawać itemy do skrzynki. Więc tak, na początek tutaj przygotujemy takie ramię. Ramię, które będzie jeździć i ścinać blok zaraz obok. To zrobimy tak, tak, um, tak i tu jest piła, tak, pyk, doskonale. I teraz um, to już zdejmiemy. Muszę mieć dyrta oraz drzewko. To nie jest zbyt kosztowny element, ale niezbędny. A jedno wystarczy w sumie. I jakieś drzewko. Pewnie nie mam żadnych sadzonek, bo wszystko rośnie tu, więc zetnę sobie drzewko i dostanę drzewko kropka rar. O właśnie, o, o drzewku mowa. Um, patyki idą tu, a drzewko idzie tutaj. Konkretniej tutaj, tu będzie dirt, tu będzie moje drzewko. Drzewko będzie sobie stało. Mam nadzieję, że to nie wlezie i nie, posz-, nie poharata mi wiatraka. No to by było smutne, gdyby odcięło mi go na dole. No ale dobra, zobaczymy. I druga rzecz to interfejs. Yy, możliwe, że wystarczy halo, mieć to tu i hmm, tutaj chyba jest jeden przerwy. O, tak. Nie, jeszcze. Tutaj będzie skrzynka, którą musimy dopiero donieść. I jak będzie skrzynka, to powinno nam zacząć powoli działać, ale nie taka, tylko normalna.
I teraz jak ją postawimy, to jest szansa, że coś się spierdzieli. Bardzo mała za to, że wszystko będzie działać tak jak powinno. Ja już wiem, że tutaj będą problemy, bo zawsze są, więc nawet nie liczę, że to za pierwszym razem pyknie. No ale fajnie by było wierzyć, prawda? I uwaga, pyk. Um, o, o, chyba próbuję oddawać itemy sobie. Czekajcie, zobaczę. Zobaczę, jak to działa. Potrzebuję mączki. Um, kocie, nie będziesz poza miejscem na koty, nie. Respią się wszędzie te koty durne, tylko zabijają mi zwierzęta, a nic z nich nie ma pożytku. Ile ich tutaj siedzi? Dwa. To chyba stąd uciekł nawet, no to przykro mi. Jak był głupi, to trzeba płacić. Nie będzie mi się do kurcoków włamywać, zająców zabijać. Nie ma, skończyło się. Dobra, to teraz tylko mączkę. O, jest mączka, super. Zobaczymy, co będzie, jak drzewko urośnie. Dobra, niech to się... O, jest! Ło kurde. Zetło drzewo i co? I chyba nie zaciąga, co? Nie, nie zaciąga. A czekajcie, jak to zatrzymam? Tak, to rozwala i zostawia itemy. Możliwe w takim razie, że to też potrzebuje mieć swoją skrzynkę. Zaraz to zweryfikujemy. Yy, gdzie to jest? Tutaj. Skrzynka. Ale normalna, a nie porąbana. O! I będziemy zaraz mieć skrzynkę. I tak jestem w szoku, że to działa aż tyle, bo liczyłem, że dużo mniej z tego będzie funkcjonować. Oj, i nie mam automatycznego sadzenia drzewków, prawda? Um, halo? Ukradli mi sadzonkę. Fajnie. O, dobra, są sadzonki. E, tak, są sadzonki. <laughs> Tyle, żeby odsadzić tutaj, co wyrąbałem, więc muszę jeszcze jedno. O, jest sadzonka, są. Um, to teraz tak, tutaj. I myk, sadzonka. I teraz jak już jest sadzonka, to odpalamy to. No, próbuję sobie przekazywać te itemy. Zobaczymy, co będzie, jak urośnie. Aha, skrzynka blokuje. Źle ją zamontowałem. Zamontowałem ją bez supergluta, więc ona nie jest częścią maszynerii. Zrobimy tak. Pyk. Teraz będzie normalnie rotować ze wszystkim. Myk.
O, jest drzewko. Jezu. Czy cokolwiek? Czy nickolwiek? Nie, trzyma w tym. Hmm. No i oczywiście będę musiał jeszcze zrobić system odsadzania drzewek, ale to akurat proste. Gluta wciągło drzewko. <laughs> Doskonale. Fajnie, że rośnie. Szkoda, że itemów nie oddaje. Czy to jest wszystko? Tak, jest w skrzynce. Dobra, to już pół sukcesu. Um, a jakby zrobić tak. Weźcie tego gluta mi. Po co mi tyle itemów na pasku? Tu jest skrzynka, dobra. I myk. Dobra, skrzynka jest teraz, tak. Dobra. Teraz montujemy drzewko. Bez gluta. Potrzebne mi drzewko bezglutanowe. I mączka. Dobrze. Pyk, ścięło. Czy coś przekazuje? Nic nie przekazuje. Doskonale. Tak jak powinno. Nic nie przekazuje. A wszystko w skrzyni jest. Um, poszukam w necie, o co chodzi.
Two thousand years later.
Dobra, chwila prawdy. Przebudowałem cały mechanizm i zobaczymy, czy teraz wreszcie zadziała. Jak nie, to mam jeszcze ostatni pomysł. No ale ta połówka w ogóle przecież nie próbuje o nic oddawać. Zobaczcie, no. Niby to sobie niszczy, ale tylko ta część działa. Ta w ogóle ma wszystko w dupiu. O co chodzi? O co ci chodzi, typie? Jesteś przyklejony na gluta. Jesteś? Jesteś. Więc czemu odmawiasz współpracy? O! Teraz niby się połączyły, ale nie sądzę, żeby zadziałały. Za pięknie by było. Pewnie tylko przychodzi tutaj i... Hmm. Muszę coś sprawdzić w necie jeszcze raz. No wreszcie działa, no. Udało się. Nie mogło się łączyć ze skrzynką, musiało się łączyć z czymś innym po prostu. Ojejku, ile ja nad tym siedziałem. Przez tyle czasu to bym dwa odcinki nagrał, co ja siedzę i się z tym pierdzielę, naprawdę. No ale dobra, wreszcie działa. To teraz tylko muszę ogarnąć lejek i będę mógł to przechowywać. W sposób niezwykle głupi, ale wreszcie działający. Więc tak, najpierw tu, potem tak. Wszystko idzie tu.
E, dobra, trochę nie przemyślałem tego rozkładania, ale to nic, bo mam żelazo. <laughs> Haha. I tak, teraz tylko skrzynka. Eee, obić ją żelazem. Druga skrzynka, która będzie właściwym pojemnikiem na materiały, albo nawet więcej niż pojedyncza, zrobię podwójną. I myk. I zaraz będzie działać. O. Tak, pod to podkładamy lejko. Super gluta wywalamy, a pod lejko idzie skrzynka. O, doskonale. Teraz tylko zostaje użyć mączki. Halo. Dziękuję. To zeżarło tej mączki. Co się stanęło się? Dobrze, idzie. To żyje. Proszę państwa, co za sukces. Teraz tylko trzeba zrobić system do odsadzania tych, ale na to też mam plan. Mój ambitny plan wyłożył się na jednym kawałku kwarcu. Ogólnie chciałem zrobić... Co mi zabiło zająca? Gdzie zabity został zając? O ty mendo, chodź tu ty gnoju. Tutaj był sobie zając, to przyszła gnida i go zabiła. Masz. Co za wredne zwierzęta. I wszędzie te koty mi się respią, no. O, koty w tej grze to są naprawdę bardziej wkurzające od zombie. Cały czas wszystko mordują. Co tylko dadzą radę podejść, natychmiast zabiją. A jak nie dadzą rady wejść, to się tam zrespią. I tak zabiją. Ile tego jest, dziadostwa. W ogóle tutaj jest więcej trawy niż kiedy były tylko cztery owce. Wtedy jakoś cały czas ją wygryzałem. To może kwestia tego, że je cały czas strzygłem. Więc tak. Ogólnie plan był bardzo prosty. Zrobić obserwer, który będzie patrzył na ten bloczek. Jak nie będzie sadzonki, to będzie wysyłał prosty sygnał redstone'owy do dispensera, który będzie sadzonkę wydawał. No i to powinno, znaczy to już kiedyś działało na starym, yy, na starej edycji, tak zrobiłem i to było dobre. Niestety tutaj, no, blokujemy ten kwarc. Więc dopóki go nie ogarnę, dopóki nie wejdę do netheru, to w zasadzie nie mam co liczyć na automatyzację, a przynajmniej tą metodą. Więc myślę, że yy, zajmiemy się teraz kopaniem po prostu.
I w następnym odcinku spróbuję już dostać się do Netheru. A wam przypominam, że jeśli na którymś z dwóch poprzednich odcinków y, będzie piętnaście lajków, to y, lecimy z rajdem najwyższego dziewiątego poziomu. Mam już częściowo przygotowane wszystko, więc pozostaje tylko czekać, aż wbijecie piętnaście lajków. Więc zapraszam tam wbić, obejrzeć odcinki ostatnie, zostawić lajka i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!